Nie, nie będzie o downhillu, ale Gates, producent pasków zębatych do rowerów przeróżnej proweniencji, ustanowił na 2025 rok nagrodę w wysokości 100 tysięcy dolarów dla pierwszego zwycięzcy Pucharu Świata posługującego się paskiem zębatym w swoim rowerze. Przekonaj się, ile ty możesz zyskać, używając roweru z taką transmisją napędu. Jakiś czas temu nagrałem film z EcoBike'iem RX500. Była to szalenie ciekawa konstrukcja, którą naprawdę zachwyciłem się, zwłaszcza patrząc pod kątem jej uniwersalności. Sprawdzała się bardzo dobrze zarówno w dojazdach, jak i w jeździe całkiem terenowej. Był to pełnomocny SUV za 13 999 z monstrualnym akumulatorem o pojemności aż 960 Wh, wspomagany silnikiem Ananda o momencie obrotowym 130 Nm. No po prostu kolos. Jednak cechą, która najmocniej wpłynęła na jego walory użytkowe, były 29-calowe koła. Dzięki nim rower ten błyszczał nawet na pieszych szlakach w Beskidach. Jeśli jesteś nim zainteresowany, obejrzyj go, bo link podłączam tutaj. W tym filmie pokażę rower pozornie podobny, jednak zupełnie inny. Oto Ecobike Dare. Producent zastosował bardzo podobne rozwiązania stylistyczne, jeżeli chodzi o ramę. Za 14 999 można kupić rower o pełnym wyposażeniu, który seryjnie ma zamontowane błotniki, bagażnik o podwyższonej nośności, oświetlenie zasilane z akumulatora wspomagania, nóżkę, no i co byś tam jeszcze sobie tylko wymyślił. Ale jego projektanci pomyśleli o zupełnie innym zastosowaniu niż w przypadku RX500. Ecobike Dare to mieszczuch z krwi i kości. Ramę ukształtowano bardzo podobnie. Piękne kształty, wygładzone spawy, no naprawdę wygląda to cudownie. Podoba mi się też bardzo ładna integracja z akumulatorem, a dynamiczny rysunek boczny uzyskano, silnie obniżając górną rurę. Jednak nie jest to typowa damka i tak naprawdę zarówno mężczyźni, jak i kobiety wyglądają na tym rowerze adekwatnie. Mam wrażenie, że Ecobike postanowił wyróżnić swoje rowery na tle konkurencji, bardzo silnie zaznaczając ich osobowość.
Dare wyróżnia się wielkością kół 27,5 cala, silnik o maksymalnym momencie obrotowym 90 Nm zasilany jest z akumulatora o ogromnej pojemności 900 Wh, co w połączeniu pozwala myśleć o dynamicznej jeździe i ogromnym zasięgu. Doskonale pasuje to do Nexusa 5 przeznaczonego dla rowerów ze wspomaganiem elektrycznym, który dysponuje 5 przełożeniami. W mieście jest to aż nadto względem tego, co potrzebuje użytkownik. Bardzo podobają mi się jeszcze dwie cechy, które całkowicie wyróżniają ten rower na tle konkurencji. Pierwsza z nich to regulowany wspornik. No, możecie powiedzieć, że nic nadzwyczajnego i zdarza się w bardzo wielu rowerach. Jednak ten element znacznie poprawia użytkowość roweru miejskiego. Ale następna rzecz to już naprawdę unikat. Otóż transmisję napędu w rowerze Ecobike Dare realizuje się za pomocą paska zębatego Gates Carbon Drive. Wspomaganie w tym rowerze realizowane jest za pomocą silnika Panasonic GX Ultimate. Charakteryzuje go dość wysoki jak na pełnomocny silnik moment maksymalny, czyli 95 Nm. Silnik waży w miarę standardowe 2,95 kg. Moc jest standardowa i wynika z przepisów, natomiast koniecznie zwróćcie uwagę na rozstaw pedałów. Q-faktor rzędu 165,8 mm to praktycznie tyle samo, ile zwykły suport w rowerze. Żaden inny silnik nie oferuje tak małej wartości. Silnik ten oprócz wysokiego momentu charakteryzuje się niezwykłą miękkością załączania i wyłączania wspomagania. Bierze ona się stąd, że oprócz przekładni planetarnej zastosowano również przekładnię na pasek zębaty, który tłumi wszystkie szarpnięcia.
Cały ten kontroler jest dość ergonomiczny. Wszędzie można dosięgnąć palcem bardzo wygodnie. Bardzo podoba mi się pod tym palcem Walk Assist, który jest bardzo dobrze rozwiązany i faktycznie działa, w przeciwieństwie do tego, co dotychczas serwowały różne bardzo wysokiej marki wspomagania. Oporów nie wyczuwam większych, zwłaszcza w jeździe ze wspomaganiem. To jest zupełnie naturalne. Natomiast no, jest W tym momencie jestem na granicy odciny. Bardzo fajnie się to zachowuje. Nie czuję żadnej różnicy w zmianie wspomagania, siły wspomagania. Co dziwne, również nie czuję żadnej. O, i teraz dopiero jak włączam eko, czuję większy opór na korbie. Słowem, wszystko dość standardowo, schludnie, przyjemnie. Pięciobiegowy Nexus, czyli planetarna skrzynka biegów umieszczona w piaście Shimano, działa bardzo sprawnie. W tym wypadku ma 5 przełożeń i jest to bardzo sympatyczny sposób na zmianę biegów. Jedyny, jeśli chodzi o transmisję przy pomocy paska. Jednak trzeba się liczyć z tym, że po pierwsze ilość przełożeń jest ograniczona, a druga rzecz, która tutaj ma miejsce, to jest to, że jak słyszycie, teraz zmieniłem bieg, bo zaczyna się podjazd. Muszę zrobić jeszcze jedną redukcję, już głośniejszą, bo jeszcze mocniej musiałem nacisnąć na pedały. Silnik wkłada swoje, ja już jadę z za wolną kadencją, więc muszę zmienić bieg ponownie. No, w tym ustawieniu i na tym nachyleniu stoku już ta zmiana nie jest cichutka. Dużo głośniejsza niż w przypadku przerzutki zewnętrznej. Znowu się nachylenie zwiększa, więc znowu muszę zmienić. Natomiast zwróćcie uwagę, że mimo tego, że mamy tutaj do czynienia z podjazdem, no na moje oko z 15%, to te zmiany są realne. Ja już w tej chwili jadę na ostatnim biegu. Oddech mi się trochę przyspieszył, ale wciąż mogę jechać, silnik dokłada swoje. Jest jednym słowem sympatycznie. Natomiast absolutnie tego typu rozwiązanie nie nadaje się dla osób z jakimkolwiek zacięciem sportowym, bo będą narzekały po pierwsze na zbyt małą ilość biegów, na zbyt duże rozstępy pomiędzy nimi oraz na to właśnie, że w chwili, kiedy chciałyby zmienić bieg zredukować, może się okazać to zwyczajnie niemożliwe. Jednakże do nachyleń normalnych wszystko działa super, nic tylko polecać. Odpowiadając na pytanie, jak radzi sobie piasta wielobiegowa, można rzec, że działa świetnie w warunkach miejskich. Oczywiście nie nadaje się do jazdy ściśle terenowej, ale nawet w takim terenie jak tutaj, który jest powiedzmy odległy dość od standardów miejskich, działa to znakomicie. Po pierwsze, biegi mogę zmienić stojąc, czyli powiedzmy, że mam w tym momencie piątkę najszybszą, a tutaj chcę ruszyć pod górę. Wystarczy ustawić dwójkę czy jedynkę i voila, jedziemy.
W chwili, w której chciałbym zrobić coś innego, a mianowicie powiedzmy mam w tym momencie bieg czwarty, czyli czwarty najszybszy. Mogę owszem spróbować ruszyć, no, mogę, ale nie spróbuję, bo nie dam rady. Więc przełączam to na czwórkę. Uczciwie mówiąc, musiałem odpuścić pedał, ponieważ bieg nie wszedł. I dopiero jak puściłem pedał, usłyszałem, że w piaście coś się wydarzyło. Teraz mam trójkę, zobaczę, czy ruszę. No ruszyłem, silnik włącza się, ale powiedzmy, że jest za twardo, więc próbuję zmienić. Zmieniam, no niestety nic się nie dzieje. Puściłem pedały, wszedł bieg drugi. No więc trzeba tego używać z rozmysłem i ostrożnie. Nie jest to rzecz, która działa automatycznie.
Zanim zaczniesz narzekać, że mało przełożeń, że głośne zmiany pod obciążeniem, to zwróć uwagę na jedną rzecz. Po pierwsze, nic tutaj nie wystaje. Nie ma najmniejszego ryzyka wciągnięcia patyka i urwania po prostu przerzutki. Cały zespół zmieniający biegi jest uszczelniony i zanurzony w oleju, a całość jest banalna w obsłudze. Choć z łańcuchem tego typu piasty działają całkiem nieźle, to trzeba powiedzieć, że ich pełen potencjał wyzwala dopiero zastosowanie paska zębatego, który jest praktycznie bezobsługowy. W zastosowaniach, do których przeznaczony jest Dare, przewiduje, że pasek jest dożywotni. Producenci mówią, że wytrzyma nawet i 20 tysięcy kilometrów. Po drugie, pasek jest całkowicie bezobsługowy. Nie wymaga oliwienia, nie wymaga czyszczenia. To jest nieprawdopodobna przyjemność skorzystania z tego. Nawet jeśli wjedziesz w totalne błoto, pasek sam się oczyści i będzie działał. Oczywiście trzeba go później opłukać wodą, ale dosłownie wystarczy szlauf. Jedynym zagrożeniem jest olej pochodzący z asfaltu, ponieważ może on agregować drobiny błota i w ten sposób doprowadzać do degradacji powierzchni zarówno paska, jak i pośrednio trybów przekładu. Dlatego w użytku miejskim i dojazdowym jest to rozwiązanie optymalne. A przy jeździe rekreacyjnej mega, mega wygodne. Ponieważ paska nie oliwi się, pozostaje on czyściutki. Śmiało można go dotykać dłońmi bez ryzyka pobrudzenia. To samo zresztą dotyczy nogawek. Dlatego kompletnie nie rozumiem powodu, dla którego do wyjmowania koła potrzebne są na dłoniach rękawiczki.
Stop record.
No dobra, ale co stanie się, kiedy złapię gumę? Po pierwsze, najszczersze wyrazy współczucia. Po drugie, tak jak w każdym innym rowerze trzeba wyjąć koło. Po trzecie, jest to znacznie prostsze niż w wypadku przerzutki zewnętrznej. Wystarczy odchylić naprężacz linki i wyzwolić ją z przelotki. Dalej będziesz już wiedział, co robić, bo trzeba odkręcić koło. Tak, zastosowanie nakrętek jest bardzo korzystne w użytkowaniu miejskim, ponieważ skutecznie zniechęca miłośników cudzej własności. Jednak lepiej, żebyś ty miał ze sobą piętnastkę w razie takiej sytuacji.
No jesteśmy.
Ponieważ haki Dare są pionowe, więc bardzo łatwo jest wysunąć koło i włożyć je z powrotem. No właśnie, po naprawieniu defektu wystarczy odwrócić kolejność poszczególnych działań. Jeżeli trudno jest Ci uwierzyć w tak cudowne właściwości paska zębatego, to zwróć uwagę, że używa się ich nie tylko do transmisji napędu w motocyklach, w rozrządzie silników spalinowych i innych urządzeniach przemysłowych. Działają tam po cichu i niezawodnie. Wynika to ze szczególnej budowy. Ecobike stosuje topowy pasek o nazwie CDX o bardzo dużej elastyczności i wzmocnionym oplocie z włókien karbonowych. Cechą charakterystyczną CDX jest również szczelina stabilizująca pasek na zębatkach. Żeby zmniejszyć gabaryty i zwiększyć mobilność tego roweru, zastosowano koła 27,5 cala i bardzo to doceniam. Skoro jesteśmy już przy kołach, to nie sposób nie wspomnieć o rewelacyjnym wręcz ogumieniu w tym rowerze. Schwalbe Allgrounder w rozmiarze 2,6 cala mają wklęsły bieżnik. Nacięcia zupełnie nie przeszkadzają na gładkich nawierzchniach, natomiast kiedy robi się bardziej grząsko, uwypuklają się krawędzie, które zahaczają o grunt i zwiększają przyczepność. Ogromna objętość Schwalbe Allgrounder wsparta jest rewelacyjną wręcz elastycznością bocznych ścianek. Ta opona fantastycznie układa się na przeszkodach, zapewniając wręcz doskonałe walory amortyzacyjne i to bez zwiększania oporów toczenia. A słyszysz te delikatne popiskiwania miękkiej mieszanki na kamieniach?
Tak wygląda moja sylwetka, kiedy ustawiłem kierownicę na plus 40 stopni. Bardzo silnie spionowany tułów, mocne podparcie na pośladkach. Są ludzie, którzy to uwielbiają.
Po przestawieniu mostka na zero diametralnie odmienia się również pozycja jadącego, bo więcej ciężaru ciała spoczywa na nadgarstkach, pozycja robi się bardziej dynamiczna, łatwiej wyzwolić energię. No i co tu mówić, troszeczkę bardziej sportowo się czuję na tym rowerze. To oczywiście wymaga przestawienia również kierownicy, tak żeby dopasować wszystkie kontrolery do potrzeb, ale no, różnica jest zasadnicza. Chyba tak go wolę. <laughs> A co z tym paskiem, zapytacie? No więc pasek jest bardzo mało obsługowy. Wręcz bym powiedział nawet, że w porównaniu do łańcucha w ogóle nie wymaga żadnego przygotowania i żadnego opracowywania. Po prostu się jeździ. Pasek nie może być zapiaszczony, w związku z tym trzeba dbać, żeby był suchy i nie naoliwiony w żaden sposób i wtedy działa świetnie.
Pojeżdżone, a jakie są wnioski? Jeden podstawowy to jest to, że jest to dość uniwersalny rower, ale jednak spektrum optymalnych zastosowań jest silnie przesunięte w stronę roweru dojazdowego. Oczywiście w żaden sposób nie wpływa to negatywnie na walory rekreacyjne, weekendy, wakacyjne wyjazdy i tak dalej. Jednak trzeba brać pod uwagę to, że jest to rower raczej nizinno, no może wyżynny. Jest to efekt zastosowanych przełożeń. W obu tych sytuacjach rewelacyjne komponenty, naprawdę bardzo wysokiej jakości, takie jak błotniki, takie jak świetnej klasy opony, wsparte znakomitym oświetleniem zasilanym z akumulatora głównego, naprawdę czynią ten rower w obu tych zastosowaniach bardzo skutecznym, bardzo wygodnym i przyjemnym w użytkowaniu. Kultura pracy wspomagania w tym rowerze jest doprawdy rewelacyjna, ponieważ silnik GX Ultimate od Panasonica jest do przesady wręcz dopracowany. Zarówno jeśli chodzi o włączanie wspomagania podczas ruszania, jak i wyłączanie tego wspomagania, kiedy dochodzi się do granicy odciny, no jest to dopracowane na najwyższym światowym poziomie. Niczym nie ustępuje ten silnik innym gigantom rynku. Jest jeszcze jedna rzecz, a mianowicie wąski Q-faktor, o którym wspomniałem. Te wąsko ustawione pedały bardzo ułatwiają pedałowanie, zwłaszcza drobniejszym użytkownikom. Oczywiście pojawiają się sakramentalne pytania dotyczące zasięgu.
Słuchajcie, z tym akumulatorem, przy tej mocy silnika, no naprawdę nie ma z tym żadnych problemów. Ja dojeżdżam około 30 km dziennie i powiem Wam, że ładuję ten rower około 2 razy w tygodniu, no ale to jest tak, że nie wyjeżdżam tego do końca. Natomiast przy okazji takich łatwych wycieczek po płaskich trasach okazało się, że użytkowniczka ważąca 60 kg nie jest w stanie... O Jezu, ale powiedziałem. Ona na pewno jest lżejsza. Słowem, no gruba wtopa, ale słuchajcie, nieważne, to się wymarzę później. Chodzi mi o to, że zasięgi rzędu 80 km nie robiły najmniejszego wrażenia na akumulatorze. Przyjeżdżaliśmy jeszcze z dużym zapasem. Chcę jeszcze wspomnieć o zastosowanych kołach w tym rowerze, ponieważ te 27,5, choć nie jest to mój ulubiony rozmiar do jazdy w terenie, to w tym wypadku w rowerze transportowym, w rowerze komunikacyjnym ma to naprawdę bardzo duże znaczenie pozytywne, ponieważ zdecydowanie zmniejsza to gabaryty roweru, rośnie mobilność, czyli łatwość skręcania na ciasnych przestrzeniach, jak i oczywiście łatwość parkowania, która zwłaszcza w domu no, ma spore znaczenie. I tutaj dochodzimy do takiego aspektu, który jest no, niejednoznaczny. Rower waży około 29 kg z jakimś małym okładem i to jest dużo, natomiast absolutnie nie przeszkadza to w chwili, w której poruszamy się po płaskim, nie mamy do pokonania schodów czy tego typu rzeczy, ponieważ ten rower jest, no, ta masa jest niewyczuwalna, niezauważalna zupełnie. Więc no, trzeba brać to pod uwagę, że rower jest ciężki, natomiast nie jest to wada, która mogłaby wyeliminować ten rower, jeżeli chodzi o wybór akurat tego konkretnego modelu. No i jeszcze jedna rzecz. No słuchajcie, ten słynny pasek. Co z tym paskiem? Czy to ma rzeczywiście jakiś sens? Otóż, no, połykam żabę, ponieważ zazwyczaj patrzyłem na pasek z punktu widzenia sportowej jazdy. I w wypadku roweru rekreacyjno-komunikacyjnego to jest doprawdy fenomenalne rozwiązanie, bo rzeczywiście całkowicie eliminuje to konieczność serwisowania, uciążliwego mycia łańcucha, czyszczenia, oliwienia, no to jest naprawdę game changer. Druga rzecz jest taka, że ten rower można śmiało zostawić pod blokiem i odpinając akumulator, zapinając go oczywiście jakimś ten rower porządnym zapięciem, można go zostawić nawet na całą zimę na zewnątrz, bo nic nie zardzewieje. Jakość jest bardzo dobra, śruby są porządne w tym rowerze, więc one nie zardzewieją. No i najważniejsza rzecz, łańcuch, którego nie ma, nie zardzewieje. No guma bardzo rzadko podlega korozji.
Czy pasek jest niezniszczalny? Otóż nie. Pasek jest zniszczalny i zależy to od środowiska, w jakim się poruszasz. Natomiast z tego, co ja się orientuję, to przebiegi rzędu 20, 30, a nawet 40 tysięcy są realne na jednym zestawie paska i zębatek. Pasek i zębatki są droższe niż w rowerze z łańcuchem i to tak drugie tyle. Natomiast myślę sobie, że w EcoBike'u Dare to jest naprawdę zespół dożywotni. No, powiedzmy tak. I tu dochodzimy do takiego punktu, w którym zaczynamy myśleć o bardzo konkretnych danych dotyczących efektywności. I tak naprawdę te dane są wygenerowane przez trzy ośrodki. Dwa z nich są niewątpliwie niezależne. Pierwszy z nich, mój ulubiony, to jest Friction Facts, który zajmuje się różnymi elementami związanymi z tarciem, z działaniem łańcuchów i różnych tego typu rzeczy. A drugi są to prace przeprowadzone na Uniwersytecie Trier, które no, też mają jakąś metodologię. I teraz tak. Obydwa te ośrodki twierdzą, że różnica pomiędzy efektywnością łańcucha a efektywnością paska zębatego zmienia się w zależności od mocy wydatkowanej przez użytkownika. I o ile Trier twierdzi, że jest to 50 watów i do 50 watów łańcuch zdecydowanie przeważa nad paskiem, tak powyżej 50 watów jest to odwrotne, czyli pasek wygrywa z łańcuchem. Friction Facts ma zupełnie inne podejście do tego, bo twierdzi, że do 200 watów łańcuch rzeczywiście ma przewagi, powyżej 200 watów pasek. Universal Transmission twierdzi z kolei, że zmiana i przewagi nad efektywnością łańcucha nad paskiem zmienia się w okolicy 120 watów. Jest to dość prawdopodobne, natomiast jeżeli chodzi o Universal Transmission, ja mam pewne obiekcje. Myślę sobie, że to nie jest doskonałe źródło informacji z tego powodu, że Universal Transmission jest równocześnie przedstawicielem i dystrybutorem Gatesa na Europę, jeśli chodzi o paski do rowerów. Więc tu należy z pewną rezerwą podejść do tych wyników. Oni prezentują jeszcze inne wyniki i one są również bardzo ciekawe.
Znowu są obarczone tym niefortunnym rozwiązaniem własności. Natomiast one są dość interesujące z tego powodu, że podają wartości zarówno dla łańcucha świeżo naoliwionego, jak łańcucha brudnego, zabrudzonego paska i tak dalej. No można by się w to wgryzać, jest tego cała masa i zebrane jest to najlepiej przez taką stronę internetową Cycling About. Polecam. Natomiast jeśli chodzi o sport i o tą nagrodę 100 tysięcy dolców za pierwszy zwycięski przejazd w Pucharze Świata, to wciąż po dwóch edycjach Pucharu, które mamy za sobą, nie doszło do wręczenia tej nagrody. Powiedzmy sobie szczerze, nawet w Bielsku ja widziałem Rhys'a Williamsa, który zjeżdża przepasany paskiem zębatym, który pewnie mu spadł w błocie. Są tu takie, no te wrażenia nie są jednoznaczne. Jednak Gates poszedł dość kunktatorsko z tym pomysłem na nagrodę. Zresztą to jest znakomity pomysł marketingowy, tak nawiasem mówiąc, ale poszedł zbyt ostrożnie dlatego, że założył najlepszą szansę założył w downhillu, w którym wysiłek trwa dość krótko, 3 minuty, 4 minuty max i tego pedałowania stosunkowo nie ma dużo. Ono jest oczywiście bardzo istotne, ale ono nie decyduje o wyniku. I to jest poważny błąd z ich strony, bo gdyby zdecydowali się przyznać tą nagrodę w dowolnym Pucharze Świata, to nagrodę odebrałaby już Hattie Harden, która jeździ dla Eona właśnie z Rhysem Williamsem. Hattie wystartowała w Pietra Ligure na rowerze Nicolai właśnie z paskiem. I wiecie co? I zwyciężyła. To jest człowiek niesamowity. Ona jest super mocna, mega dynamiczna. Pokazywała nam się do tej pory w Trek Racing Team i naprawdę pokazywała się z jak najlepszej strony. W tym momencie ściga się dla nowego teamu, ale niestety w zjeździe nie poszło jej do tej pory tak dobrze, jakby sobie życzyła. W Bielsku no, widzieliśmy dość niepokojące sytuacje, w których jakiś marszal prawdopodobnie, nie wiem kto to był, gonił się z nią po trasie w trakcie jej przejazdu. To nie wpłynęłoby akurat na jej wynik, bo ona leżała wcześniej. Natomiast no, to są rzeczy, które dziać się nie powinny. No już na pewno nie na Pucharze Świata. Słowem, czego należy się spodziewać? Nie wiem, czy ktoś zwycięży i czy ktoś zgarnie w tym roku tą stówę. Natomiast niewątpliwie wywołało to olbrzymi ferment wśród firm zajmujących się rowerami. I bardzo dobrze, mamy szansę na tym skorzystać. To tyle z mojej pieczary. Pozdrawiam. Miłosz Kędracki.